Jesteśmy obecnie na warsztatach, na których zajmujemy się kwestiami społecznymi jako motorem rozwoju obszaru metropolitalnego. Oczywiście okazało się, że edukacja, i to edukacja zintegrowana, czyli dotycząca wszystkich jej poziomów, od przedszkola aż do szkół wyższych, ale też współpracy między gminami w tym zakresie jest tutaj bardzo ważnym spoiwem, które może metropolię rozwijać, ale również rynki pracy, czyli tworzenie metropolitalnego rynku pracy. No w tym kontekście edukacja jest bardzo ważna, dlatego że okazuje się, że te osoby, które są kształcone gdzieś w dużej odległości nawet od Trójmiasta, w przyszłości mogą w tym Trójmieście pracować i vice versa. Mieszkańcy Trójmiasta mogą pracować w tych gminach. No i okazuje się również, że kultura, a to już plasuje naszą metropolię wśród tych najwybitniejszych, że kultura może być również tym mechanizmem rozwojowym. Czyli tak jak w Londynie, w Nowym Jorku, w Paryżu e, kulturalne imprezy stanowią sztandarowy produkt tych miast, również u nas w Trójmieście, w metropolii naszej moglibyśmy w tym kierunku iść i taka wola została przez tych uczestników wyrażona.